Cześć Wam, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Widzicie, że wyruszyłam na polowanie na dzika. Po drodze popatrzcie, jak ładnie widać między drzewami przebiegający rudel saren i chyba cztery rogacze. A tutaj dwa zajączki przebiegły, których teraz na polu widać bardzo dużo. Ale patrzcie, co tu wybiega wataha. Sprawdzamy wiatr, mamy dobry, wieje na nas, więc podchodzimy około trzystu do trzystu pięćdziesięciu metrów. Już jesteśmy równo z nimi, już można by oddać strzał, ale w oddali widać budynki, więc nie możemy strzelać. Trzeba podejść jeszcze z dziesięć metrów, żeby zrównać się z nimi, a nawet ich wyprzedzić. I wtedy co? Locha postawiła łeb do góry i tyleśmy ich widzieli. Cała nasza praca poszła na marne. Ale nie poddajemy się, ruszamy dalej. Popatrzcie, jak pięknie wyglądają te rogacze w scypule. Jak ładnie teraz błyszczą w termo. A to kuna nam przemknęła. Chciałam zwrócić waszą uwagę, popatrzcie, jak wyglądają krzewy w termowizji. Widać każdą gałązkę. I znowu kolejny rudel nam się nawinął. I znowu przepiękne trzy rogacze. Słuchajcie, to cała przyjemność, żeby podejść do nich jak najbliżej, porozmawiać z nimi, popatrzeć na ich miłą buźkę.
A dalej zobaczcie, co leżą. Leżą dwa łosie. A pilnuje ich lisek chytrusek w odległości około trzydziestu metrów od drogi. Ale przechytrzył mnie, zanim dostałam broń i dał dyla, tylko kita się ciągnie za nim. Podziwiajcie, co mi się udało nagrać dla was. Trzy jelenie w jednym miejscu. Ten na skraju lasu, myślałam, że to łania tak leży. A tu jak się podniósł, stary, potężny byczysko, już zgubił poroże, już nawet zaczyna nakładać nowe. Już widać, jak mu się świecą możdżenie. Przyjrzyjcie się dobrze. A tutaj znowu rogacze. Popatrzcie, jak blisko udało mi się podejść. Jeden rozciąga się cały, jakby wstawał rano i pozuje pięknie do aparatu. Ruszamy dalej i w drzewach widać watachę dzików.
Las jest około czterystu metrów. Sprawdzamy wiatr, mamy dobry. Wieje w naszą stronę. I jeszcze las zasłania nas, także spokojnie możemy podchodzić. One zajęte buchtowaniem dały się nam podejść na około siedemdziesiąt metrów. Dalej już nie ryzykujemy, bo znowu nam zwieją. Więc rozstawiam pastorał, rzucam karabin i czekam. I czekam, aż któryś się wynurzy na skraj lasu. Słuchajcie, czekanie, myślałam, że godzinę czekam. A one buchtują i buchtują, żaden się nie pokazuje. Ręce już mi zamarzły, ale wiatru nie słychać za lasem, więc one buchtują dalej. A ja czekam. Przyjrzyjcie się uważnie, co jeszcze widzicie. Już niby jest po huczce, a zobaczcie, jak dziki wyprawiają harce. Jak odyńczyk dorwał lożkę. Proszę popatrzeć. I nagle jeden wychylił się troszkę, tak jak widzicie na zdjęciu. Boże, serce wali, głowa pulsuje. A ja co? Naciskam na spust. Dzik został w ogniu. Strzał oddałam z Pulsara Thermiona X G z obiektywem sześćdziesiąt i powiększeniu początkowym cztery razy. Święty Hubert jednak przeznaczył do mnie po całonocnym czuwaniu na dzika. Zapraszam wszystkich do reagowania i subskrybowania kanału. Z myśliwskim pozdrowieniem, Darz Bór.